Boże. Czy ona mnie próbuje zaatakować? Czachy jakieś. Tu chyba... O Jezus. Nie zauważyłem, kurwa. Boże, za dużo ich tu. Muszę zjeść coś i wymienić tą broń, bo tu będę miał ich na strzała chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, i muszę sprzedać te wszystkie kurwa gówno, co tutaj mam. Mam nadzieję, że będę miał ich na strzała z tej broni. Z trzydzieści więcej D P S-u. Ja pierdolę. Zepsuta gra. Noż kurwo, ty głupia, no. Dobra, chuj z nią, bo ona i tak nic nie robi. O! Nie, nic nie robi. Dobra, idę tutaj. Teraz pewnie będzie coś robić. No, no kurwa, targetuj się, ja pierdolę, no. Jaka ta gra jest kurwa przyjebana. Kogo oni zatrudniali, kurwa, do pisania tej gry? A nie wejdę tam, bo... Ale nie strzelę z kuszy, bo nie mam, kurwa, zręczności odpowiedniej. Czekaj, może mam, ale ona też mnie nie może atakować w tej pozycji, kurwa, bo jest zbugowana. Eee, nie mam jakiegoś zwykłego łuku. Dobra, jebać to, idę na razie tam. Może tu przyleci, przyleci, to ją zajebie jakoś. Ja pierdolę.
Klucz do skrzyni. Opuszczona górska forteca. Zardzewiały klucz do skrzyni. No dobra, ale jakiej skrzyni? Co to jest? O kurwa, patrz. Patrzcie, kurwa. O, jaki twardy ty. Co za debile. Co za debile. Zbugowali się za tym. Za skrzynką. Czarodziejskie rzeczy mnie tak średnio interesują, no ale... To dobra, to dobre, to się może przydać. Ale tylko tyle? To niewiele, kurwa. Ta kurwa nie chce wylądować, ale dobra, to ja ją oszukam tu. Yy, tu byłem? Biorę, kurwa, wszystko. Może nie wszystko, ale... Dobra, ona się teraz tam chyba już nie wróci tu do mnie. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Zapiszę, na wszelki wypadek. Drugi poziom. O. Akt własności. Nadaje własność prawo do ziem, na których leży forteca. O, to dla mnie. Dziękuję. Jestem właścicielem tych miejsc teraz, także harpie wypierdalać stąd. Teraz mam... Y, z czystym sumieniem mogę was wyrzynać, bo jesteście na moim terenie. Czekaj, tu nic nie ma. O. No jedna. Druga. Ale one się drą. Czekaj, bo to były jakieś przełączniki, srączniki wcześniej, także mogą być znowu. Hmm. Wenocha. O! I to, to mi się podoba. dwieście. To jest jakaś sumka. <clears throat> Jeszcze wyżej muszę iść. No dobra. Jaki diabeł? Gdzie Xardas? A tutaj to jest Xardas? Tutaj jest Xardas? To nikogo nie ma. dwa, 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 dwa. Jedz zwycięstwa. Dobra, muszę też czytać. Dobra. Jak wy mówiliście, że nie otrzymuje się obrażeń, kiedy co się robi? Kiedy się spada i się... I się bije? O Jezus, co za kurwa cheat. No to chyba jeszcze nie, co?
No bez kitu. Patrz, zabiłem ją. No dobra. Może mnie tu nie powinno być w ogóle, co? Może trzeba fabułę ruszyć, ja tu przylazłem niepotrzebnie, zabijając wszystko, co się rusza. No zapewne tak jest. Dobra, to tu przetestuję. Yy. <laughs> Bez kitu. Wbudowany no fall damage, okej. To w sumie szanuję. Szanuję, bo ja fall damage nienawidzę. No dobra, idę do tego nowego obozu, bo w końcu tam nie dojdę, kurwa, nigdy. Przecież. Do magów wody muszę iść. To jest, oni są w nowym obozie? Czy gdzie? Bo magowie ognia e, są w... Czy ja tam byłem na dole? Jeszcze tam była w nowym obozie najlepsi ziomale. No ciekawe, ciekawe. No zobaczymy. O, patrz, tam coś jest. Skoro tam coś jest i ja już wiem, jak, e, jak się nie dostaje obrażeń, to idę tam. Kurwa, jaki ja się cheater zrobiłem przez was. Ja nigdy w grach nie cheatuję, a tu muszę cheatować. Jeszcze jakaś jaskinia, której nic nie ma? Byłem tu? Nie, nie byłem tu chyba. Co to za oszustwo? O Jezus, ja tu jestem. No dobra. A, no, no, no. Starczy tego dobrego, idziemy pchać fabułę do przodu. Ty, a tu w tej jaskini byłem? A, tak, to był Nek, nie? Nek, którego w sumie jeszcze nie znaleźliśmy. <laughs> Chyba. W sensie... Cały czas ten quest gdzieś tam chyba jest. W sumie nie byłem w ogóle w nowym obozie, jeszcze nawet na chwilę, nie? Przed bramą tylko byłem. Może klucz znalazłem w końcu do tej drzwi tam, co? Czy nie? Patrz, co to kurwa jest? Co mnie to tutaj ten goblin? Zgłupiał? Kawalorn, czy jak on się nazywał? Zobaczę, co on tu ma. Ej, nie tak.
Za Gomeza!
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Wezmę to jabłko od ciebie. Te wszystkie łuki to jakieś... O. Ej, to w sumie nawet nie najgorsze te łuki są, szczerze powiedziawszy. E, dobra, da, biorę całą twoją rudę, gościu. Biorę całą twoją rudę. E, I biorę sobie za tą rudę. Oddam ci... Co to jest? Oddam ci trochę broni, kurwa. Coś się zepsuło, ty. Eee, co to kurwa mu oddałem? Nie wiem, miecz zwycięstwa za fajnie wygląda, nie? To mogę ci oddać. Ej, co tak słabo? No dobra. W sumie i tak muszę się tego gówna pozbyć.
To tylko zalega. Miecz strachu, miecz bojowy. Wiem, że powinienem je sprzedać generalnie wszystkie, ale moc zostawię, bo moc się przyda. Mm, jeszcze armor mógłbym chyba opierdolić, bo on jest w sumie do niczego niepotrzebny. No. A, już opierdoliłem. Dobra. Dobra, idziemy dalej, kur. Tam były jakieś orki czy coś? Tu pamiętam, coś spotkałem takiego, z czym miałem problem wcześniej. On mnie może tylko czegoś nauczyć chyba, nie? Aidan.
Chciałbym się nauczyć oprawiać zwierzynę.
A co chcesz wiedzieć?
Eee, nie chcę tego. Ale chcę zobaczyć, co masz...
Schowaj.
Co masz w kieszeni, gościu. O! Kły. Kubek. Lockpiki. Jeszcze ma skrzynkę jakąś. Może go opierdolić.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
Ciekawe, czy on mnie teraz czegoś nauczy, co? Nauczysz mnie czegoś? Czy już nie będziesz chciał ze mną gadać?
Ciągle szukasz kłopotu?
<laughs> Ej, no to tu ich trzeba wszystkich w ogóle napierdalać najpierw. Jeszcze w ogóle za nich jest exp. Za drugi raz już chyba nie ma expa, nie?
Nie ma sprawy. Nic się nie stało.
Nie, za drugi raz już nie ma expa. Oni się nie obrażają nawet za bardzo na nas. Kawalorn już dostał w tubę wcześniej, także jego już nie będę atakował. A tu co? Czy ja tą skrzynkę wcześniej otwierałem? O Jezu, zapierdolę! Co, co, co on odjebał, ty? Co on kurwa odjebał, ten koleś? Skoczyć chciałem, kurwa. W końcu dotarłem do tego obozu. Po wielu godzinach zmagań.
Wiedzieć.
Spokojnie, bez nerwów, wygrałeś.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ma już dość.
Facet ma już dość.
Tego nie mieszać.
I co?
To nie mój problem.
I tak se mogę tu wszystkich zabijać? Tak jak tamtego? I nie mieć konsekwencji?
W tej historii...
Zobaczymy, kurwa.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ma już dość.
Oni się nawet nie bronią, ty.
Ma już dość.
A ty kurwa co tutaj chcesz?
Ma już dość.
Oj, oj, oj. Ej, miałem cię okraść, kurwa.
Słabe przedstawienie!
Jak słabe.
Facet potykał się o własne nogi!
No dobra, idę. Nie będę już was bił. Nie będę takim chujem. E, z kim ja się muszę tu spotkać w ogóle? Ale od razu e, ustaliliśmy, kto jest tu szefem, także... E, no, to jest fajne. To jest dobre, no. Zbieracz. Cześć, jestem tu nowy.
Cześć, jestem tu nowy.
Miło zobaczyć nową twarz.
Pewnie jesteś tu już od dawna, hm?
Święta racja, chłopcze. Byłem jednym z pierwszych, którzy tu trafili.
W takim razie na pewno dużo wiesz o tym miejscu.
W takim razie na pewno dużo wiesz o tym miejscu.
Co nieco. Większość czasu spędzam tutaj, na polu. Pewnie dlatego udało mi się tak długo przeżyć. Dostajemy sporo ryżu i trochę gorzałki. <laughs> Może nie jest to wiele, ale mi wystarczy.
Dlaczego tu trafiłeś?
Podatki, chłopcze, podatki. Moja chata była równie pusta jak mój żołądek i po prostu nie mogłem dłużej płacić. No i pewnego dnia schwytali mnie królewscy żołnierze i przywlekli mnie tutaj. Prawdę mówiąc, na zewnątrz wcale nie było mi lepiej. Tutaj przynajmniej nie głoduję.
Hm.
Wcześniej zawsze płaciłem podatki. Przez całe życie. Ale dla tego sukinsyna w koronie to nie był żaden argument.
No widzisz, biurokracja cię kurwa wykończyła. Dobry chłop. Zbieracz. Dobra, tu są sami zbieracze. Nie będę ich bił, bo to ludzie pracujący. Rufus. Cześć, jestem tu nowy. Chciałbym się wiedzieć, co tu się dzieje.
Cześć, jestem tu nowy. Chciałbym się dowiedzieć, co się tu dzieje.
Zapytaj kogoś innego, dobra? Ja tu tylko uprawiam ryż, na innych rzeczach się nie znam.
O.
Najchętniej powiedziałbym ryżowemu księciuniowi, żeby sam odwalał swoją brudną robotę.
Skoro ci tak nie, dlaczego tu pracujesz? Kim jest ryżowy książę?
Kim jest Ryżowy Książę?
Był jednym z pierwszych ludzi, którzy tutaj trafili. Pomagał w zakładaniu obozu i rozpoczął uprawę ryżu. Dziś jedyne co robi, to obnosi swoje brzuszysko po magazynie. Tłusty wieprz.
Skoro tak ci to nie odpowiada, dlaczego tu pracujesz?
To się zdarzyło pierwszego dnia po moim przybyciu. Lewus, jeden z oprychów pracujących dla ryżowego księcia, podszedł do mnie i spytał, czy nie mógłbym im pomóc na polu. Powiedziałem jasne, w końcu byłem tu nowy i zależało mi na znalezieniu sobie przyjaciół. Następnego dnia, kiedy ucinałem sobie drzemkę, facet znowu się zjawił. Powiedział, chyba nie chcesz, żeby twoi koledzy odwalali za ciebie całą robotę, co? Powiedziałem mu, że jestem wyczerpany wczorajszą pracą i że potrzebuję odpoczynku, ale on miał to gdzieś. Złapał mnie za kołnierz i zaciągnął z powrotem na pole. Od tamtej pory codziennie czekał na mnie na progu mojej chaty, dopóki nie nauczyłem się sam wychodzić w pole. Nie chciałem, żeby mnie poturbowali. To banda morderców. Lepiej trzymaj się od nich z daleka.
Mogę im też wpierdolić w sumie. Bandzior.
Za moich czasów walczono jak należy.
Jak widzę bandzior, to od razu go napierdalam.
Co tu robisz? Szukasz kłopotów?
Spokojnie, jestem tu nowy.
Hmm, wyglądasz w porządku. Chociaż nigdy nie wiadomo. Zawsze znajdzie się jakiś nowy, który wyobraża sobie nie wiadomo co.
O.
Co ktoś taki jak ty robi w towarzystwie zbieraczy?
Lee też mnie o to pytał. Nie chcę już walczyć. No, chyba że w obronie własnej.
No.
Raz zabiłem człowieka. I jak dla mnie to było o jeden raz za dużo.
Zresztą dlatego właśnie trafiłem do tej zapchlonej kolonii.
Jak to się stało?
Zwykła bójka w karczmie. Nie chciałem zabić faceta. Chyba po prostu za mocno go walnąłem. Byłem wtedy kowalem. Najwyraźniej nie doceniłem własnej siły.
<laughs> O, możesz mnie wyszkolić, abym był tak równie silny?
Możesz mnie wyszkolić tak, bym był równie silny jak ty?
Nawet gdybym mógł. Po co ci to?
Jak po co, kurwa?
Co samoobrony?
Samoobrona.
Do tego potrzeba szybkości, a nie siły. Myślisz, że gruchotanie kości pomoże ci wieść spokojne życie?
Żeby pokazać tym sukinsynom, że nie można mną pomiatać.
I zanim byś się obejrzał, sam stałbyś się jednym z tych sukinsynów. Nie, drogi panie, to nie jest właściwa motywacja.
Jak nie? To jest bardzo dobrze. Dobra.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Nie.
Nie.
Tak myślałem.
<laughs> O,
Dlaczego dołączyłeś właśnie do tego obozu?
Już ci mówię. Do wyboru miałem tylko tych świrów z sekty, a nie uśmiechało mi się pranie mózgu, któremu chcieli mnie poddać. W starym obozie miałem za dużo kłopotów ze strażnikami, a tutaj najemnicy i szkodniki traktują mnie z szacunkiem.
To znaczy, boją się ciebie?
Może. Tak czy inaczej, tutaj znalazłem spokój. Radzę ci pójść w moje ślady.
co ty kurwa?
Zobaczymy, kto pierwszy trafi do...
No i po walce! No i po walce!
Ryżowy książę mnie kurwa pobił. Głupi kurwa? No. No muszę go jeszcze raz.
Jeszcze tego pożałujesz.
Słabe przedstawienie!
Co?
Facet potykał się o własne nogi!
Jajo pełzacza? Co to jest? Bonus życia. Coś tu się kurwa zepsuło, ty.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Nie ma już chyba tu nic. Coś się zbugowało, dobra. Ale mam ten pierścień chyba. Jakiś do siły by mi się przydał pierścień. Bonus życia.
Jeszcze tego pożałujesz.
Ta? Ciekawe. Pogadajmy teraz.
Ciągle szukasz kłopotów?
Troszczysz się o pola ryżowe, czyż nie?
Czemu pytasz? Szukasz pracy?
Znajdzie się dla mnie jakieś zajęcie?
Porozmawiaj z Lewusem. Kręci się zwykle na prawo od szopy.
<laughs> Oj, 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 dobre. <laughs> Dobre.
Co tu robisz?
Hej, ty!
Uciekaj albo wezwę straż.
Wynoś się stąd! Szybko się uczy.
Hej, nie masz tu czego szukać.
O, jest Lewus. Na prawo od szopy, kurwa.
Słabe przedstawienie! Facet potykał się o własne nogi!
Czy coś się stało? Bo ja nic nie widziałem.
Mm. Co to jest? No chuj mi talerz. Dobra, Lewus, wstawaj, już załatwiliśmy nasze sprawy. Teraz chcę pogadać, kurwa. No, Lewus, pogadać chcę z tobą. Już nie chcesz ze mną gadać? O.
Ciągle szukasz guza?
Co tu robisz? Co słychać, przyjacielu?
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować drzemiącą we mnie złość.
Chciałem zobaczyć, co u ciebie słychać.
O Jezu.
Ciągle szukasz guza?
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku.
Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować część drzemiącej we mnie złości. Nie ruszaj się przez chwilkę.
Ty naprawdę próbujesz mnie zrobić w konia!
Zup. Słabe przedstawienie!
Czy coś się stało?
Facet potykał się o własne nogi!
Bo ja nic nie widziałem.
Dobra, oddawaj tą broń. O, spoko, mistrzu. Ja jeszcze pogram do trzeciej gdzieś. Później chyba odpalę Death Stranding. De- Death Stranding, zobaczymy.
Ciągle szukasz guza?
Co tu robisz?
Pracuję dla Ryżowego Księcia.
Znajdzie się dla mnie jakieś zajęcie?
Porozmawiamy innym razem.
O, obraził się jednak. Chyba.